Dzień dobry, drodzy Państwo, dwudziestego ósmego września, a my jesteśmy przed naszym batatem, jednym z batatów, który uprawiamy, popatrzcie, w takiej donicy. Naprawdę uprawę wilca ziemniaczanego polecamy nie w gruncie, tylko w takich donicach, wtedy lepiej wiąże bulwę. Mieliśmy już pierwszy taki lekki przymrozek, widać, że tu nam liście przymroziło. No wobec tego my dzisiaj próbujemy wykopywać. Beatka, to są sadzonki. Znaczy uprawiamy batata z naszych sadzonek domowej produkcji. Na naszej stronie pokazujemy, jak my to robimy. Nie jest tak łatwo wyciągnąć plon. O, ale drodzy Państwo, popatrzcie, tutaj już są pierwsze, ale oczywiście, że są jeszcze głębiej. Ale dzięki temu, drodzy Państwo, że mamy donicę, to batat koncentruje zawiązywanie bulw właśnie wewnątrz niej. I popatrzcie, drodzy Państwo, własne bataty. Teraz się zachwycamy wszyscy, bo tam gdzieś ogłaszają, że można w Polsce uprawiać imbir. Oj, nasi rolnicy będą sukces odnosić, bo to nowa uprawa. Drodzy Państwo, imbir jak najbardziej, ale na batatach też można porządnie zarobić, jeśli ktoś by to robił w warunkach większego pola. Bez problemu one się udadzą. Bez problemu. Także my, powiedzmy, drodzy Państwo, my jako ogrodnicy hobbyści, to my tak naprawdę wdrażamy takie ciekawostki, uprawę imbiru, uprawę batata, no a później wielcy rolnicy od nas, jak się to mówi, zżynają, czy też małpują, że da się, bo da się. A to kto sprawdził pierwszy? Ogrodnicy hobbyści. Czyli jesteśmy prekursorami, drodzy Państwo, my wszyscy, którzy takie eksperymenty robimy.